Jakie problemy u nas powinny zwrócić naszą uwagę, żeby przyjść do kosmetologa lub trychologa?
Na pewno wypadanie włosów.
Mhm.
Długotrwałe, dłużej niż 3 miesiące. I to wypadanie włosów ja zawsze też sugeruję, żeby wyczesywać odżywkę. Czyli jak umyjesz głowę, nakładasz odżywkę i przeczesujesz szerokim grzebieniem.
Mhm. Mhm.
I przy każdym myciu sprawdzasz tą ilość. Bo często też pacjentki przychodzą i mówią, no ja wszędzie widzę te włosy. Ale ile?
Wszędzie.
Wszędzie, no mąż mówi, zaraz się wyprowadzę, wszędzie są moje włosy.
<laughs> Mhm.
I nie jesteśmy w stanie też kontrolować, jaka to jest ilość, tak?
Mhm.
Więc sama też po sobie widzę, że jak się wyczeszę tą odżywkę i te włosy się wyczeszę, okej, to może być duża garstka, ale ty wtedy wiesz, jaka to jest ta twoja dzienna ilość, czy tam dwudniowa ilość, tak?
Mhm. I czy ona się zwiększa, czy się zmniejsza, tak?
Jeżeli zaczynasz myć włosy raz w tygodniu, a myłaś 2 razy w tygodniu, to wiadomo, że to się też skumuluje, tak?
Mhm.
Jak zaczęłaś dopiero robić peelingi, zaczęłaś dopiero wyczesywać, to też będzie ich więcej. Kolejny z takich elementów to jest na przykład takie pryszcze, które są trudne do zagojenia.
Mhm.
To też powinniśmy się pojawić, bo coś może się tam dziać.
Mhm.
Siniaki pod oczami, tak? Obrzęknięte okolica oka od dłuższego czasu, jeżeli to się utrzymuje, to również jakieś takie rogowacenia, silne przesuszenia skóry, ból skalpu. Też się bardzo często spotykam z tym, że przychodzą pacjentki i mówią, boli mnie skóra.
Mhm.
Ból mieszków włosowych. Mamy też taką chorobę, która się nazywa trichodynią, czyli właśnie na skutek jakiegoś silnego stresu bolą włosy.
Mhm.
I wtedy już też bardzo często wjeżdża psycholog, tak, do pomocy. Każdy objaw, który jest czymś, co nas niepokoi i nie trwa od wczoraj, myślę, że warto skonsultować z trychologiem, z kosmetologiem. Jakby naszą funkcją i naszą rolą jest łączenie z innymi specjalistami.
Mhm.
Dlatego, że ja nie jestem lekarzem i ja nie jestem w stanie postawić diagnozy. Ja mogę zasugerować.
Mhm.
I bardzo wielu pacjentów przychodząc do trychologa dowiaduje się, że ma na przykład Hashimoto, że ma anemię, że ma różnego rodzaju choroby autoimmunologiczne albo ma różnego rodzaju niedobory. I to, co mi sprawia taką największą satysfakcję, że jak wprowadzimy tą suplementację dopasowaną indywidualnie, bądź wyślę do endokrynologa, zostanie wprowadzone leczenie i ten pacjent pojawia się za 3 miesiące na konsultacji kontrolnej i widzimy, że tak, włosy zaczęły same odrastać w ogóle w miejscach, w których wcześniej nie było.
Mhm. Mhm.
Skóra się poprawiła, samopoczucie się poprawiło. To jest to, że ludzie dostają takiego powera i wigoru, a tak naprawdę indywidualnie dopasowaliśmy coś do danej osoby, tak? Więc cały nasz organizm zawsze daje nam sygnały. Każda zmiana na skórze i włosach sygnalizuje, hej, coś się dzieje.
Mhm.
I to, co pacjentki zawsze też mówią, bo mi wypadają tutaj z góry. No matka natura też nie jest głupia, bo jakby nam wypadały z tyłu, to by się nikt tym nie przejął. Więc to jest zawsze taki sygnał, że coś się dzieje nie tak.
Najważniejsze jest to, żebyśmy się nauczyły słuchać. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję pięknie.